Kilka lat temu z Ekstraklasy spadał Bruk-Bet, razem z Miedzią Zagłębie Sosnowiec. Do starcia drugiego duetu doszło w sobotę w Sosnowcu, gdzie przebudowane zimą Zagłębie chciało postawić się zdecydowanemu liderowi. Pierwszą składną akcję przeprowadzili jednak goście, a w jedenastej minucie na listę strzelców powinien wpisać się Roman Gergel. Niedługo potem w odpowiedzi gospodarze. Po dośrodkowaniu Dawida Gojnego piłka zaliczyła pusty przelot, jest jednak na zamknięciu Korzeniecki. Jego mocny strzał zablokowany, a po chwili piłkarze Zagłębia domagali się rzutu karnego, po tym jak na linii piłkę blokował obrońca Bruk-Betu. Sędzia był jednak innego zdania, a kolejna godna uwagi szansa w Sosnowcu to końcówka pierwszej połowy. Doskonałe dośrodkowanie Zemana, nie było tu spalonego, no a Putiwcew miał naprawdę kapitalną szansę do zdobycia gola. Jeszcze lepiej zachował się jednak na linii Krystian Stępniowski, który uratował Zagłębie. Do przerwy bez goli, a teraz już fragmenty drugiej części meczu. Mamy pięćdziesiątą ósmą minutę. Szybko wyprowadzony atak przez gospodarzy. Pawłowski ma dużo wolnego miejsca. Nie udało mu się oddać strzału, co jednak po chwili uczynił Nikola Korzeniecki fantastycznym uderzeniem, dając miejscowym prowadzenie. Świetny strzał w sam róg bramki strzeżonej przez Loskę i niespodziewanie Zagłębie obejmuje prowadzenie w starciu z Bruk-Betem. Termalica, a więc dominator w rundzie jesiennej, tutaj musiała się mocno natrudzić, by powalczyć choćby o punkt. Widzimy ten rzut wolny. Uderzał Sebastian Bonecki, ale raz jeszcze bardzo dobrze w bramce Stępniowski. Czasu do końcowego gwizdka już bardzo mało. Będzie piekielnie trudno cokolwiek w tym meczu uratować Bruk-Betowi. To już piąta doliczona minuta. Mocny wrzut z auto Wasielewskiego. Jest przedłużenie Śpiewaka. Zobaczmy, w zamieszaniu piłka trafiła do Mateusza Grzybka, który zachował zimną krew i w jednej z ostatnich akcji meczu uratował punkt dla Bruk-Betu. Z perspektywy tabeli ten punkt nie powinien cieszyć podopiecznych Mariusza Lewandowskiego, jednak biorąc pod uwagę okoliczności jego wywalczenia, już jak najbardziej. Niesieczanie po raz kolejny w tym sezonie wychodzą obronną ręką z dużych opresji.